Dwa kolory moi, dwa kolory, oba na polotni, w duszy moi oba. Dwa kolory moi, dwa kolory. Czerwone to lubow, a czarne to żurba.
Dzień dobry. Ostatnio ratusz ma bardzo duże wzięcie, bo znowu jesteśmy w ratuszu. Dzisiaj na koncercie zespołu Dwa Kolory, którego kierownikiem jest pan
Piotr Romaniew.
Piotr Romanow. Proszę Państwa, dzisiejszy koncert będzie pod tytułem Pieśń do Ojczyzny zna swój szlak, tak? Proszę powiedzieć, skąd pomysł taki?
Pomysł z tej piosenki takiej polskiej Polonez Ogińskiego, ale to wszystkich je nas, tu Ukraińców, Białorusinów, takie dociągnie, gdzie by nie była osoba, ona zawsze do ojczyzny ma swój szlak. Gdzie do swojej ziemi.
A, no to piękny zamysł.
Tak, tak. A polonez to jest taki utwór klasyczny, gdzie śpiewają na całym świecie, od Kamczatki do Ameryki. Tak że tu wszyscy śpiewają i to piękna piosenka i my wzięli pierwszą frazę z tej piosenki, pieśń do ojczyzny zna swój szlak.
Pieśń do ojczyzny zna swój szlak, wirując w niebie niby ptak, do kraju leci, gdzie jest ojców dom, gdzie czeka na mnie miła i kochana, co na zawsze mi oddana. Tam, gdzie polonezem każda księżycowa noc zaczarowana.
Polsko-ukraińskie dołożyliśmy, mamy swoje autorskie piosenki.
O, dobrze.
Tam jest i autorskie, i aranżacje, i dziewczyn przybyło więcej. Mamy teraz...
No właśnie, liczniejszy jest zespół, prawda?
Tak, tak, tak. Miło i przyjemno. Także proszę i w sopranach, i w altach, i nawet w mężczyznie jest Anatolij. Także tu jest, mamy już teraz popełnienie takie duże, miłe i przyjemne.
No to taki był oprócz ciebie rodzynek jeszcze drugi, tak? Do pary.
No tak, tak, tak. My mamy nadzieję, że będzie więcej mężczyzn.
Do pary.
Nam trzeba więcej mężczyzn, tak żeby tak była taka.
A gdzie robicie próby?
Próby robimy w Moku i tu. W Moku.
A i tutaj też, tak?
I tu też, tak.
Czyli obyci ze sceną tutaj też.
Tak, tak, tak. W Moku i na scenie, gdzie jeżeli gdzieś tu nie ma, to robimy na mieszkaniu. W mieszkaniu przychodzimy, zbieramy się.
A też, tak?
U mnie tak, w mieszkaniu robimy próby.
No to super, pogratulować.
Oj, siły ja nie mam, miły mój mileńki. Oj, siły ja nie mam, gołąbku siweńki. Umierasz, kochana, umierasz, kochana, umierasz, kochana, moja czarnooka.
Możesz przedstawić zespół tak od prawej strony?
Tak, miło mnie i przyjemno. Z prawej strony to jest soprano Mariana, Oksana, Danuta, Żanna, Alina, Grażyna, Ola, Nikol i Anatolij.
Co jedna to piękniejsza, naprawdę. <laughs> No ale już nie mówiąc o panu, no bo pan to w ogóle by...
No, miło i przyjemno. Kiedy takie dziewczyny w zespole, to czujesz się pięknie, czujesz tu siłę, tą energię.
Nie no. Prezentujecie się bardzo ładnie na scenie i pięknie śpiewacie. Także tylko pogratulować i życzę powodzenia. Trzymam kciuki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję szczerze.
Bo życie to dar, nie zmarnuj go na smutki i żale walcz. I żyj jak się da, śmiej się i płacz, dziś do nas należy świat. Bo życie to cud, na gorzkie dni miód, zostało nam tyle pięknych chwil. Dobry Bóg dał nam największy skarb, życie to dar.